Samochód wygląda w miarę, tylko to czterdzieści osiem to jest koniec i basta, czy coś negocjujemy.
Możesz liczyć na jakiś rabat.
Dobra.
Co?
Jedziemy, jedziemy, kiprujemy. Trzy tony jak kipruję, to biorę. Jak nie, jak nie kipruję, dycha mniej.
A jak nie wy... No ale to co, ty jesteś niepoważny? Nie no, Kuba, co ty?
No co?
Nie, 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 no bez przesady, Kuba, co ty?
No powiedziałem, że miał być mocny kiper.
To nie są ćwiczenia, no co ty? Nie, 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 nie. A jak wykipruję, to dasz czterdzieści osiem?
Jak wykipruję czterdzieści cztery, biorę z miejsca.
Nie, nie ma takich rabatów. Musiałbyś poprawić na czterdzieści sześć. To jest twój pierwszy zakup w ogóle samochodu?
Takiego tak.
A skąd masz pieniądze?
<laughs> Pracuję, to mam.
Ja bym preferował, żebyśmy się tym samochodem przejechali, zobaczyć, jak to jeździ. Wiesz, jak, o, dla mnie na przykład jeździ fajnie. Jedziemy, jedziemy, wsiadaj. Jak się czujesz ogólnie?
A w ciężarówce.
<laughs> Kupiłeś ciężarówkę, znaczy kupujesz ciężarówkę, kurde.
Je, jeszcze nie kupiłem. Jeszcze nie kupiłem.
Ale faza, co? Do takich celów, do których ty potrzebujesz, ten samochód naprawdę będzie ci, kurde, robił robotę, no, bo to ma robić robotę, tak?
No tak, no ten samochód musi na siebie zarabiać, no jakby nie patrzeć, no.
No. Dużą obsługę zrobiliśmy przy nim. Nowy alternator, chłodniczka recyrkulacji spalin, co olej w silniku, filtry, oleje sprawdziliśmy w moście, masz sprawdzony, w skrzyni sprawdzony olej. Wiesz, o co chodzi?
No.
Wszystko jest tak jak trzeba, no. Oto nim dzisiaj wsiadasz i jedziesz do pracy.
No się fa fajnie się w ogóle zbiera ten samochód.
O, i depnij mu teraz. O, cztery. Zobacz, co się dzieje. Widziałeś?
No odejście ma ładnie, już mamy osiemdziesiąt.
Nim tak sto dwadzieścia do stu dwudziestu, do stu dziesięciu i będziesz miał fajne spalanie. Na haku masz trzy i pół tony.
O, to to jest dobrze, bo jak się ewentualnie będzie jakaś przyczepa, to żeby to...
No, na haku masz trzy i pół tony. To co?
Z czym?
No jak z czym? No, no co, no bierzesz czy nie?
Zaraz zobaczymy. Załadujemy.
A kuźwa, z tym załadunkiem chcesz sprawdzić?
Za załadujemy, zobaczymy. Jak się rozkraci, to jeszcze jest twój.
A co się może rozkraczyć? <laughs> Weź, kurde. Rozkraczyć.
U Jacka zawsze można liczyć na poważne testy.
Co ty, Kuba, wymyśliłeś?
Co, ładujesz od boku?
Jacek to handlarz z krwi i kości. Nie boi się żadnego wyzwania.
Dwie łyżki to będzie dwie tony. <laughs> Przeładowany. <laughs> Uuu, idzie. Dobrze. <laughs> Dawaj do tyłu. Dawaj, dawaj. Dobra, kipruj tu, stój. Stój. Daj mi pilot.
I teraz co? Spra- sprawdzamy to.
<laughs> Daj mi pilot. Z cabstara takiego zrobił się taki, nie? No, ale co? Podszedłem do cabstarka, wziąłem pilot, nacisnąłem. Zobacz, jaki sprzęt. Widziałeś, nawet nie jęknął.
No dobra. No dobra, egzamin masz zdany.
Nie zawiodłem się na tej pompie i myślę, że ona by wykiprowała jeszcze więcej. Jeszcze jedną łyżkę bym wrzucił i sto procent by wykiprowała.
O to chodziło. Tego, takiego sprzętu szukałem.
No.
Rama zdrowa, siłownik zdrowy, samochód zdrowy.
To co? Ja jadę koparką, a ty już jedziesz sobie cabstarem do domciu, nie?
Tylko za ile?
czterdzieści sześć. czterdzieści sześć wykiprowane, ogarnięte. Jak trzeba.
czterdzieści, czterdzieści pięć.
A jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Kupujesz?
Kupuję samochód.
Kurna, Kuba, gratuluję. Wiesz co? Imponujesz mi, naprawdę.
Czym?
Młody, taki młody chłopak, ale ty jesteś tak zdecydowany, jak mało kto.
Tak trzeba. Tak trzeba działać. Trzeba być pewnym.
Gratuluję zakupu. Słuchaj, jest twój, ale kupiłeś samochód, Kuba.
Dobra.
Klient zadowolony, bo widziałem po jego minie, że zadowolony. Zarobiłem na tym samochodzie w granicach siedmiu tysięcy złotych. Myślę, że to jest bardzo dobra kwota za taki pojazd. Kuba będzie jeździł, będzie się cieszył z tego samochodu. Na sto procent będzie się cieszył. Fajne auto kupił.